Witam i zapraszam do oglądania kolejnego odcinku z Brawl Stars Defense 6 wersji 36.1 już. Tak, a więc dziś sprawdzimy nową tą małpkę nową, wsparcie, którą tylko pokazywałem na rozpoczęciu. Wezmę sobie... Nie bonusowe nagrody. Weźmiemy to i alternatywki. Chciałem w sumie mieć Cimsy próbować przejść tą wieżą, ale dobra. Niech do alternatywki. Dobra, bierzemy ciebie. Tak, i na alternatywnych sprawdzić maksymalną rundę dla was. Oczywiście to jest wszystko bez modów. Ja nie mam modów. Bo coś... Bo wyszła nowa wersja i one są te skraszowane mody. Co ja robię? Oczywiście stał dać na start Dana, żeby... Nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby ją dawać na start, ale to zdecydowanie był zły pomysł. Da, no to sprzedajemy ciebie. Ciebie ja kupię gdzieś... No w sumie ty jesteś zawsze w dobrym miejscu, nie ma cię jak w złym postawić. Dobra. To bądź sobie tutaj. Tutaj nawet, bo to ty masz zbierać expa. Dobra. Jeszcze trzeba postawić twoją ścieżkę środkową i dolną. No to ty pójdziesz w środkową. Tylko ja bym chciał cię przestawić tutaj. Gdzie ja chcę tutaj, żebyś miał zasięg, widok na całą tą wodę. No i ty. No ty pójdziesz tutaj z dolną ścieżką. Dobra, dobra. Jeżeli dobra. Akurat jesteś w takim miejscu, jakim chciałeś byś była. No i dobra, Puchacz Grymiński. No i dobra, runda 32. Ja dokupiłem sobie jedną tą wieżyczkę. Odblokowaną ją mam na czwarty tier, tu piątej to jeszcze nie mam. Jeszcze nie postawiałem tych trzecich tierów, oczywiście musiałem tu wioskę zostawić, bo oni nie biją kamo pancerza, bo biją albo pancerz, albo kamo. Musiałem zostawić wioskę, żeby mogli bić jedno i drugie. Na 34 i z zapalem rozmyć mob. To nic tu nie było ruszane innego. Dobra, ty.
No i dobra. No i lecimy dalej. Teraz jestem ciekaw, jak oni sobie poradzą z Moabem, bo dojść to na pewno dojdą, bo te przywołane stworki są nawet silne. No to tak. Dobra, to może pokonać do Zongi. Czyli to bije maksymalnie Zonga. To jest na 100, na dużym obszarze. A to jest... Nie wiem, podnosić? Czy będziesz cofał? Czy chyba cofanie? Chyba. Tylko że... Czekaj. Ty miałeś iść pod tego żarłacza. No to pójdziesz. Ty miałeś iść po tego wielkopteraptora, a ty pójdziesz po tego orba przedniego. No, ja mogę jeszcze was tu połączyć, czyli żebyście byli silniejsi. No i dobra. Tylko że to trzeba by wtedy ciebie połączyć z tobą. No, opancerzenie jest kłopotem dla was. To wielkim, z tego co widzę. Szybciej musicie iść. To jest za wolno i tak na razy 3. No i dobra, runda 50. Ale wy macie kłopot. Dobra, to masz... Dobra, ten żarłacz jest... Dobra, odblokuj tego. Dobra, a ja jeszcze tu nie... Dobra. No to jest gitara. I z tobą. Tak. Ty pójdziesz też po tego orba. W sumie by się przydało. Połącz sobie. Połącz. Będziecie przynajmniej silniejsi. Tak. No i powinni sobie poradzić. No i wioski. No i gitara sobie radzę, z tego co widzę.
To bardzo dobrze. Tylko że ja nie mam modów, dlatego ja robię te cięcia z gier. Tylko naprawdę bym przedłużył odcinek. Dobra, a więc runda 72. Oni sobie naprawdę bardzo dobrze radzą. Zostawiłem alchemika, żeby ich podboostował. Heli mam kupionego. Choć i tak nawet go nie będę nie chcę go używać. No tu jeszcze potrzebuję swojego sporo expa do odblokowania piątych tierów. Ale to nie kłopot im będzie. Jak widać, sobie radzą. No tu cała jest taka na wsparciu, choć tak naprawdę myślę, że mogę ich sprzedać. I wiecie co, sprzedam im jednak, nie będę jej kupować. Heli tylko mi po to, żeby alchemika przynosić, a jak już skończę chcę przynosić alchemika z pomocą heli, to też heli byśmy gdzie sprzedaż. Runda 75 za chwilę będzie. Oni sobie bardzo fajnie radzą. W czterech nie chcę go sprzedawać, bo nie wiem, czy X nie będzie, jeśli nie będzie mniejszy, bo widzę, że to X fajnie leci wam, bo macie. No, potrzeba sporo expa na odblokowanie tych piątych tierów, ale to i kupowanie nie są aż takie jakieś drogie. W sumie na pewno by mi się przydałby jeszcze jeden żarłacz ten. To na pewno. No właśnie. No, <clears throat> bo oni sobie tak cienko radzą z tym o. Dobra, kupujemy alchemika. Dobra, bo tu. A, czyli piąty tier ci zwiększa zasięg. No to tu jest opis do poprawy, bo dam go 5 w górę, jak ma zwiększony zasięg. Tylko czemu ty nie boostujesz tu ich? Co? Nie możesz zboostować tych wieżyczek? Ej, a ja nie wiedziałem. Ci te wieżyczki są odporne na buffa od alchemika. What? Czy nie możesz ich zbufować? Ani tych wież, ani tych zwierzaków. No dobra, to ja sprzedaję alchemika. Sprzedaję heli. Dobrze wiedzieć na wszelki wypadek. Alchemik nie może boostować tych wieżyczek. Dobra. To muszę sobie w inny sposób poradzić. Ci... Tak, właśnie.
Seria 81 runda. Dobra, ja się wykupię. No coś mi tu nie gra. Dobra, trzeba będzie gdzieś się bawić tymi skillami. Dobra. Tak jak mówiłem wcześniej, potrzebuję jeszcze innego tego żarłacza. Na pewno ona to jest bardzo fajną wieżyczką, ja już to widzę. Tylko że to trzeba będzie gdzie te używać, stuny i te inne pajacostwa. Ząg leci. Dobra. Ty atakujesz już Zonga. Go zniszczyć. Dobra. 83. No, jeszcze trochę. Myślę, że tak do setnej rundy może, że odblokuję jakiś piąty tier i bym go od razu wam pokazał. No dobra, bo ja chyba tych tylko wzmacniam, tych pierwszych, co przywoływałem. Dobra. Sobie bardzo fajnie radzi ta wieża, tylko że mówię, to trzeba bo tych umiejętności stosować waszych. Dobra, runda 94 i oni sobie dalej fajnie radzą. Dokupiłem parę sztuk na wszelki wypadek. Także nie na wszelki wypadek, tylko po to, żeby tych wzmocnić na maksa jak mogę. Może kupować te same wieżyczki, dzięki temu można te wzmacniać. Tylko że wzmocnić, widzicie, masz 6, 4, 6, 4 i bardziej nie można potem ich wzmacniać. Runda 95 i ja tu lecę w piąty tier środkowy. Wymagasz trzech dodatkowych pogromców.
Asystowane. Dobra, stun. Speed. Tylko weźcie teraz nie przegrajcie. Asystowane, asystowane. <clears throat> Gigantoza. Dobra. Znaczy potrzebuję 75k aż. No to sporo nawet. Gdybym speeda nie użył, to byście zginęli na pewno. Ciekawa, fajna ta wieża jest, tak jak mówiłem. Tylko że no i nie jest za silna. I to właśnie może być kłopot jej, że ona nie jest za silna i nie może być boost i nie działają na nią żadne buffy. Dobra. Nie! Dobra. Ja tu zrobię chwilę sobie cięcia kolejnego. Dobra. To na 99 i oni sobie mnie dalej radzą. No to się ceni. Aha. Idzie bad, tak? Idzie bad. Akurat. Dobra. Ci stun na ciebie nie działa. Ty. 5K, serio? Jakieś 5K 200 dosłownie. Tylko czy wy sobie... Nie. Serio? Ty nie dajesz rady. Tak, wiem, jesteście asystentami. To sobie mógłbym dobić poziom, bo tu mam 5, 7, 6, 4. I to może być no, dla was koniec, bo bataż tutaj dochodzi. No i teraz pancerzony bat ze zwykłym będą, albo dwa opancerzone.
No i to może być wasz koniec. Chciałbym coś tu sprzedał i dał i pokazał ten piąty tier. I trzeba będzie. Wątpię, żeby oni sobie poradzili, skoro tu, bo tu zwykły bat dochodzi. To gdzie opancerzony miałby dojść? Pewnie tu gdzieś, albo bo ucieknie. Jeszcze nie. Teraz. Teraz. No, opancerzony ucieknie, jest za mocny dla was. Nie rozbijecie go, jesteście za słabi. Dobra. Więc trzeba sprzedać, dać coś i postawić piąty tier, skoro tak. Idziemy tu, alternatywki, setna runda. Piąty tier chcę i tak pokazać. Chociaż ten jeden. Potem najwyżej jak przegram, to przegram. Dobra, sprzedajemy ciebie. I piąty tier kupujemy. Tylko czy ty sobie poradzisz? Czy wy sobie poradzicie z tym piątym tierem? Co się stało? Ja tylko piąty tier postawiłem. Ej, to było mocne. Dobra, ja orkę muszę tu sobie dodać. No ale się wiesza. Czemu się aż tak wieszasz? No to nie jest powód, że wierzę, bo tych wież aż tyle nie ma. Zawsze miałem z 4-5 razy tyle wież i było mu balonów i tak się nie wieszało.
No i idziesz w dół. No i dobra, i gitara. A dobra, bo tu z tym. A ja miałem z tym ptakiem, z tym pajacem łączyć. No i dobra. Runda 105, no i fajnie to leci. Dobra. Runda 106, tak. Ty masz nabity w... Dobra, expa ten fajnie nabił. To w sumie jakbym używał te... To wieża jest dość znacznie dalej do 106 rundy. Tylko po prostu trzeba, tak jak ja, stosować co chwilę speedy, bo ona jest za wolna. No właśnie. No i nie jest jakieś silna, ani jakieś szybka, dlatego trzeba stosować te domki, tak. Także więc ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, zapraszam do kolejnych odcinków z tej gry, także więc na razie, do zobaczenia. No, do następnego razu.